Karolino, zostałaś wytypowana przez jurorów do zwycięstwa. Niestety nie udało się. Jakie masz odczucia?
No. No. <laughs>
Tak, wygrałaś, pochwal się oczywiście nagrodą. Wygrałaś nagrodę Głosy RMF FM.
Tak, zostałem głosem RMF FM i jutro o 14, po 14 właśnie w RMF FM i w innych rozgłośniach też jest premiera mojego singla, który będzie promował płytę, więc wszystkich zapraszam, bo kurczę, no cieszę się niesamowicie, bo Mariusz naprawdę na to zasługuje.
A czy możesz nam powiedzieć, zdradzić, o czym jest ten twój nowy singiel i czy już jakieś prace nad płytą zostały poczynione?
No tak. Singiel to jest taki przyjemny, nieinwazyjny utwór, tak naprawdę o lecie. O takim spokoju, może troszkę o miłości. <laughs> No, posłuchajcie, to się przekonacie.
Karolino, a jak oceniasz całą swoją przygodę w programie?
To było niesamowite, to było... <laughs> Kurczę, to poznałam niesamowitych ludzi i to są ludzie, którzy zostaną ze mną na zawsze i jestem tego pewna. I na pewno dużo zyskałam wokalnie, technicznie, wszystkie coachingi, tak naprawdę co tydzień były lekcje, więc wyciągnęłam z tego wszystko, co najlepsze, a nawet jeszcze więcej.
A jak poradziłaś sobie z występami w Idolu, próbami do występów oraz maturą, którą pisałaś w tym roku?
<laughs> Było ciężko momentami, bo byłam bardzo zmęczona czasami, ale poszło dobrze wszystko, bo i Idol, i matura też bardzo dobrze mi poszła, tak mi się wydaje. Wyniki dopiero pod koniec czerwca, więc... <laughs> Ale nie, ustne bardzo dobrze zdałam. No i co mogę powiedzieć, no?
A jakie studia planujesz w związku z maturami?
Najpierw robię sobie rok przerwy, właśnie żeby się skupić na muzyce i tak naprawdę zastanowić się nad tym, co chcę robić, bo nie chcę iść na rok tylko po to, żeby się przekonać, że to nie jest kierunek, na jakim chcę być.